Witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Chciałem rozpocząć od krótkiego słowa z Ewangelii Świętego Łukasza, rozdział dziesiąty, wersety od trzydziestego ósmego do czterdziestego drugiego. A gdy szli, wstąpił do pewnej wioski, a pewna niewiasta imieniem Marta przyjęła go do domu. Ta miała siostrę, a na imię jej było Maria, która usiadłszy u nóg Pana, słuchała jego słowa. Marta zaś krzątała się koło różnej posługi, a przystąpiwszy, rzekła: Panie, czy nie dbasz o to, że siostra moja pozostawiła mnie samą, abym pełniła posługi? Powiedz jej więc, aby mi pomogła. A odpowiadając, rzekł do niej Pan: Marto, Marto, troszczysz się i kłopoczesz o wiele rzeczy. Niewiele zaś potrzeba, bo tylko jednego. Maria bowiem dobrą cząstkę wybrała, która nie będzie jej odjęta. Ta historia to jest taka historia, którą przez długi czas nie rozumiałem. I wydawało mi się, że jak ją czytam, i ta odpowiedź Pana Jezusa do, do Marty to jest taka trochę niesprawiedliwa. Można by było powiedzieć, no pojechał Pan Jezus. No bo jest kobieta, która dokłada wszelkich starań, aby zadbać o gości. Pewnie miała tam posprzątane, a może miała nieposprzątane, to szybko się tam ogarnęła, ale w każdym bądź razie przyszli do niej gości. Przyszedł Pan Jezus i przyszli jeszcze uczniowie. No i trzeba było tych, przyjąć tych gości. Więc dobrym zwyczajem coś trzeba było przygotować. Nawet kawę, herbatę. No to, to coś wymaga jakiejś, jakiejś pracy. Zapytać się każdego, dwanaście osób plus trzynasty Pan Jezus, a może jeszcze ktoś z nimi był, no to trochę ich trzeba narobić, tych, tych herbat. I ona tak się krząta, no właściwie normalne rzeczy. No i sama jest jedna, no i potrzebuje pomocy. No i mówi, no Panie, Marysia tam siedzi, ja tutaj sama nie wyrabiam po prostu. A Pan Jezus mówi, Marto, Marysia dobrze robi. No ale Marysia siedzi i nic nie robi. Wiecie, to takie trochę niesprawiedliwe. Przez długi czas myślałem, że to jest jedna z tych historii, które są właśnie niesprawiedliwe. To jest ulubiona historia mojej żony. Ulubiona to w cudzysłowie. Bo właśnie jest jedną z tych, które kiedy przychodzą goście, znaczy nie, że tylko ona tak robi, ona jest ulubiona z mojej, mojej żony. Nie będę mówił, po kim to wszystko ma, ale tak właśnie przychodzą goście, to, to trzeba wziąć i usłużyć tym gościom. Zadbać o nich. No i to jest oczywiście bardzo, bardzo dobre. No ale czy Pan Jezus przecież mówił o gościnności, mówił nie zaniechajcie gościnności, dbajcie. Tylko dlaczego tutaj gani tą Martę i mówi, lepiej jest posłuchać Pana Jezusa, lepiej posłuchać Słowa Bożego, niż tyle rzeczy robić. No kobiety generalnie tak mają, no chcą właśnie przypodobać się, ale słuchajcie, to nie jest tylko historia dla kobiet, dla Marty i Marii, bo tutaj moglibyśmy to podstawić sobie mężczyzn. Na przykład zamiast Marty byłby Marek, a zamiast Marii była, byłby Marian. Panowie też mają często tak, że muszą troszczyć się o sprawy rodziny. Idą do pracy. Trzeba zarobić na dom, na dzieci, na wyżywienie i bardzo często myślą i troszczą się o to, aby wszyscy mieli dobrze. Aby dzieci były wykształcone, aby było na to wykształcenie. Czy to jest złe? Oczywiście, że to jest dobre.
Tak samo jak ugoszczenie kogoś jest bardzo dobre, zadbanie. Czasami może wiele nie mamy, ale to, co mamy, to się podzielimy. To jest bardzo dobre. Zadbanie o rodzinę to jest bardzo dobre. To jest właściwie obowiązek każdego. Natomiast jak często myślimy sobie, że w tym właśnie troszczeniu się naszym o rodzinę, które jest dobre, jest to wystarczające. Kochani, Marta i Maria to były osoby wierzące. To były Żydówki. One wierzyły w Boga. Nie można powiedzieć, że one były niewierzące. Natomiast jedna z nich, Maria, siadła i słuchała Zbawiciela. Kochani, ta historia jest dzisiaj również dla nas. Wiele osób przecież wierzy w Boga. Wiele osób wierzy w Jezusa Chrystusa. Wiele osób chodzi do kościoła, wiele osób chodzi, czyta Pismo Święte, a jednak wciąż myślimy, że ważniejsze są rzeczy do zrobienia. Kochani, Pan Jezus przyszedł do Marty i Marii w gości. On przyszedł na chwileczkę i prawdopodobnie może wieczorem, może na następny dzień. Nieraz mieliśmy gości, goście przyjeżdżają. Dobrze, niech będzie, że, że tydzień ci goście posiedzą, ale w pewnym momencie odchodzą i nie ma tych gości. I na czym na, naprawdę się tak skupiamy? Czy skupiamy się po to, aby im usłużyć, czy po to też, aby z nimi spędzić czas? Jak często w tym usługiwaniu nie mamy czasu dla gości. I dzisiaj Pan Jezus już jest w niebie, już go nie ma. Jest w niebie, ale zostawił nam swoje słowo. Też czytamy, że Pan Jezus jest słowo, słowem. I On przychodzi do nas poprzez słowo. Ale kochani, my mamy dzisiaj dużo obowiązków i myślimy o zapewnieniu dobrobytu, bo nam się tak wydaje. I mnie się wydawało, że to jest niesprawiedliwe, że ktoś będzie słuchał, a co? Nic nie będzie niezrobione? Ale Pan Jezus nie mówi, że nic nie ma być zrobione, tylko ustalić priorytety. Co jest najważniejsze? Dzisiaj przychodzi do nas Pan Jezus poprzez Słowo. Nie wiadomo, jak długo to Słowo będzie. Nam się wydaje, mamy czas łaski. No przecież mamy czas łaski, to mamy jeszcze czas na tego gościa. Ale ten gość przychodzi w postaci Słowa, w postaci Ewangelii. I on może być tylko na chwilę. Kochani, musimy też pomyśleć, co my wybieramy. Czy my chcemy, przecież to były osoby wierzące, po swojemu wierzyć, czy może posłuchamy Pana Jezusa? Dochodzi do ciebie Słowo? Dochodzę do ciebie ja? Zatrzymaj się, usiądź, pomyśl, bo przyszedł do ciebie gość. To nie jest tak, że to Słowo, no dzisiaj nam się wydaje, że możemy sobie kupić Biblię i poczytać, kiedy chcemy. Naprawdę? Możemy poczytać, kiedy chcemy? To czemu nie czytamy? Czemu nie ma czasu? Bo właśnie są, jesteśmy zarobieni. Przychodzimy z pracy. Ja pamiętam, jak pracowałem, przecież zmiana kierowcy to jest piętnaście godzin. Myślicie, że ja czytałem Biblię? Jako osoba wierząca? Myślicie, że jako pastor, kiedy już byłem duchownym, ale pracowałem trzy dni. Te trzy dni były po piętnaście godzin. Wy myślicie, że ja czytałem Biblię po tych piętnastu godzinach? Przecież musiałem jeszcze wstać, przygotować się, przyjść, umyć się, spędzić trochę czasu z dziećmi i iść, położyć się spać, bo zaraz następna zmiana była. No przecież ja nie będę oszukiwał, a ja jeszcze znalazłem czas dla Boga. No pewno, że go nie znalazłem. Po prostu nie da się. Kochani, Bóg mówi, Przychodzę do was jako gość. Poświęćcie mi czas. Nie myślcie o tym, że musicie się o wszystko zatroszczyć. Kiedy przewrócimy sobie kartkę dalej, dalej Ewangelia Łukasza, dwunasty rozdział, od dwudziestego piątego wersetu. Któż z was może troskliwą zapobiegliwością dodać do swojego wzrostu łokieć jeden? Często w tym wszystkim martwimy się o naszą rodzinę, o zapewnienie bytu, o ugoszczenie ludzi. Skupiamy się zupełnie na fizycznych rzeczach, zamiast skupić się na Bogu. Troszczymy się. A tutaj jest, Pan Jezus mówi, któż z was może do swojego wzrostu dodać jeden łokieć? Co to jest jeden łokieć? Jaka długa miara? To jest około sześćdziesiąt centymetrów. Chyba że to był łokieć świątynny, no to był liczony jeszcze od łokcia z całą dłonią, troszeczkę dłuższy. Ktoś może z was tak zrobić? Ktokolwiek może zrobić, żeby sześćdziesiąt centymetrów dodać do swojego wzrostu? A ktoś może pięć centymetrów dodać do swojego wzrostu i nie mówię, że stanie w obcasach, tylko tak wiecie, na stałe. Może ktoś? No nie. To słuchajcie dalej. Jeśli więc najmniejszej rzeczy nie potraficie, czemu o pozostałe się troszczycie? Pan Jezus mówi, że to jest pikuś. Dodać jeden łokieć do, do wzrostu to jest pikuś. Ale my tego nie potrafimy. Doskonale o tym wiemy, że tego nie potrafimy zrobić. Ale co dalej mówi? Ale troszczenie się o to życie, co my dzisiaj będziemy mieć i zabieganie o to przede wszystkim, bo ja nie mówię, że, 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 że troska to jest coś złego, zapewnienie bytu to jest coś złego, tylko kiedy my stawiamy to cały czas jako priorytet, to Pan Bóg mówi, że łatwiej jest wydłużyć wzrost, niż zatroszczyć się i zapobiec tym troskom wszystkim. Nie możemy tego pojąć. Nam też się to wydaje dziwne i, i znowu Pan Jezus odjechał. Jak zawsze. Ten Pan Jezus to był jakiś dziwny człowiek w ogóle. Kochani, mamy w Słowie Bożym, Pan Jezus mówi, Maria dobrą cząstkę wybrała, która nie będzie jej odjęta. Pan Jezus potem pójdzie, ona zacznie sprzątać, zacznie usługiwać, zacznie jak najbardziej pracować, ale to słowo przyszło i ona zatrzymała się nad tym słowem, rozmyślała i przyjmowała to słowo po to, aby potem móc żyć, normalnie pracować. Pan Bóg wcale nie chce od nas, żebyśmy Mu całe życie swoje poświęcali, tak wiecie, modlimy się, przychodzimy do kościoła, czytamy i nic więcej. Wcale nie. On chce, abyśmy się zatrzymali na chwilę. On mówi do nas, kiedy słyszysz to słowo, zatrzymaj się i pomyśl, bo to mówi Pan Jezus do ciebie. Nie do siostry, do brata, nie do sąsiada, nie do swoich dzieci, nie do męża, nie do żony. Do ciebie mówi. Jeżeli ty słyszysz to słowo, to jest to słowo do ciebie. Amen.